Dobra, to gdzie idziemy? Idziemy do Lighta?
Rozpoczynamy dzisiejszy pojedynek Klas D kontra naukowcy w studiu komentatorskim G B N oraz Quick. Witamy Was bardzo serdecznie. E, Tutaj dzień dobry. E, Jak widzimy klasy D, obserwujemy właśnie klasy D, które idą prosto pod przewodnictwem A B'ego razem z Not Dawidem. Oj, to przewodnictwo nie może się dobrze skończyć. Niestety wlecieli w zły punkt. Dobra.
To nasz, to nasz.
Będzie obserwował.
O, cześć.
Że tutaj drużyn zawiedli ich w złe miejsce. Tutaj jest jeden już pojedynek. Ktoś się strzela, nawet nie wiem kto.
To jest idealny moment, żeby się nauczyć J B grać.
Tam jest, tam jest, tam jest, uwaga, jest tam.
No,
Ja pierdolę.
Oj, proszę państwa, imirr shoty padł, lider naukowców padł, proszę państwa. imirr shoty padł.
Za bardzo się wychylam, to nie jest C S-ik.
Pod przewodnictwem, ale u klas D padł Not Dawid.
Tutaj nie da się aż tak łatwo zabić. W C S-iku jak kaczę headshota yellow.
Wycofują się tutaj naukowcy, proszę państwa, Wicher, Wicher z tyłu się trzyma. E, pojedynek na test, tak naprawdę. Czy możemy to...
No nie, no na laserową to kurde była masakra.
Nie ma gdzie indziej.
No niestety trochę słabo, bo jest disadvantage.
Może być to ciężki pojedynek.
Co jest kuźwa?
Powstrzymają ich przed przejściem przez testy.
Co jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Pod mój
No,
A, ja się zastanawiam, a to Delvex po prostu się zbagował tego, pasek H P, ja myślałem, że to jest deck. Przez H P.
Dobra. Proszę państwa, czy Kinga? Oj,
No. No i łatwo, pograłem.
Podbój, podbój Tesli się nie udał.
Nie no, urozmaicenie jest dobre, ale wiesz, no też, żeby nie grać to całe nagrywki dwie godziny, nie?
No.
Swoich kolegów. Tak więc zrobimy...
Chciałbym, Chciałbym się zapytać, czemu, czemu nasze, czemu przejście na ich na plecy było zamknięte?
Jak zamknięte? Gdzie to jest przejście?
No, serwero, serwerowni jest zamknięte przejście.
Co ty gadasz?
Oni mogli tylko G B N przez Teslę przejść, bo tam...
Nie no, przecież, przecież otwarte jest serwerownia, o czym ty gadasz?
Ale na dole.
A, tutaj. No to mogliście powiedzieć, że jest zamknięte, by to otworzył.
No myślałem, że Quick
Nie no, damage'a to dużo było zrobione, no.
No, ale mnie tam nie było.
Zaprowadził ich w jakieś...
Ja nie czuję rozrzutu tych broni, szczerze, w sensie...
Przejścia,
E, ta nowa broń kapitana, nie no, muszę się wyciszyć, sorry, ale nie mogę się skupić. E, ta nowa broń kapitana, jeszcze jako tako jest o tyle spoko, że ona nie ma rozrzutu żadnego, no to jakby każdy będzie tym potrafił strzelać, ale reszta broni ma tak specyficzny rozrzut w stosunku do C S A według mnie.
No dobra,
Nie, no nie wiesz, Quicka jako komentator
No już, co jest? Zaczęliśmy. O, halo, halo?
Czemu się dwa razy zrespiłem? Halo?
Aha, no. Halo?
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 Ej, Imir, bo mamy tutaj size...
Bez kitu, kto to jest? Halo? Co to jest? Halo?
Halo?
Klapek, czemu jesteś size czterdzieści osiem test?
Ej, klapka na drużynie.
Hmm.
To nie jest klapek. Ja bym go rozstrzelał.
Ja w ogóle ledwo go słyszę, zacznijmy od tego.
Patrz, Dawid, mamy size czterdzieści osiem test.
Bez kitu, no.
Chyba się nie uda w trzech klapek.
No chyba nie.
Był jakiś giga mocny. Dawaj go, Dawid.
Dawaj, lecimy na niego.
O kurwa. Ja... Ammo! Niesprawiedliwe!
Zabij go! No zabij go, Dawid!
A, Imira. Lol.
Na ślepo strzelałem, może trafiłem.
Ja pierdolę! Dobra, walić, zabijcie mnie po prostu, nie, ja nie mam ammo! Zacznijmy od tego. No w końcu. Nie no, o tyle bez sensu.
Aha, był tym, zdrajcą.
Naprawdę, Dawid? Nie! No ale co miałem zrobić w sumie, jak nie miałem ammo, no. Zabiłbym na luzie.
Nie, tutaj, tam, gdzieś.
Najlepsze jest to, że ja się zrespiłem od razu jako...
Tylko mi tak ścina streama, no tak powinno być.
No i co, czemu mnie kurwa zabiłeś, no?
Kurde.
Bo jestem chaosem?
Naprawdę zaczął Imir shotować. Ci powiem.
To musiałem?
Byłeś ochroniarzem?
Ale wiesz, że są szpiedzy?
No on był C I M.
No.
Ale nawet
ja na przykład byłem szpiegiem, przez co jako naukowiec nie miałem karty i to trochę już żenada było.
No czym to jest? O co?
Już, weź sobie trochę ammo.
Co?
Zajebiście.
Nie rozumiem. Nie no.
A, bo
to
No,
no, no nieźle.
Ale gówno jest ta broń, naprawdę. Tak.
Z celi, nie? I już mnie G B N zaciupał.
To jest recoil, minus trzydzieści.
Mi bardzo dał cukierka takiego bombowego.
A, equip time dłuższy, ale w sumie chyba... No nie wiem, chyba bym to wziął. Recoil minus trzy. Chociaż to recoila nie ma tak naprawdę.
Pewnie jest.
A bez sensu.
Jedzie tu coś. No nie, to, to dobra, nieważne. To
Bez sensu to. Ale to jeszcze spoko, nie?
O!
Timing accuracy sto procent i recoil when aiming minus czterdzieści to jest spoko. No.
Kurde.
Coś ty robił, czemu już nie strzelałeś do niego? Nie widziałeś, że jest komputerek?
A, bo Badnikara jest komputerkiem.
Widziałem, że jest Dogo, ale ten...
To pograne mamy.
Komputerek jeszcze.
Szkoda, że nie ma resp time'ów, ale no można sobie obliczyć. A sobie zobaczę jeszcze raz S C P S L. Respawn time.
Gdzie jest ta ulepszara głupia?
E, ja wiem.
No to
Daj mi rączkę oraz kolbę. No rączki nie mam.
Pytałeś, czy wiem.
No jako naukowca.
Kolbę zdjąć?
A.
No nie wiem.
Uciekamy. Tak pewnie.
Może sekunda dłużej niby. No zobaczymy. <laughs> Ale tam pochodził. Eee, no w sumie mogę zapisać i zobaczymy z, z kolbą dwójkę.
Gdzie jest S C P?
Błagam, że mnie nie...
Czekaj, to... Czekaj, to jest tak,
Kurwa mać.
Ja to widziałem, Wicher, nawet nie będę tego komentować.
Ja, nie dość, że Delwek, że Delwek
A ja nie będę komentował tego,
No amo mało.
Przeszkadza, później Wixa
Żeś próbował nam sadzić.
No amo mało. Niestety. No.
A, no tak.
Mogę.
Dwóch spoceńców, no tak. Któż by się spodziewał,
Ale że tłumik? A tłumik opłaca się, co tłumik daje?
no nie W to po prostu, że Wixa akurat tu przyszła i wstała koło mnie.
Ale to i tak, i tak komputer tam był, badnik i wskazał dokładne miejsce, gdzie jesteście.
no,
Hmm.
No ale może bym uciekł.
Co ty?
Może zrobimy jeszcze tak, ten preset trzeci sobie odpalimy i damy laser właśnie.
Nie z S C P-kiem.
To sobie wywalę, bo to jest bez sensu.
kurde, Minuta minęła, on już ma prawie trzeci poziom.
Mm. Coś takiego chyba można spróbować.
Ale Imir, powiem ci, flesza niezłego rzuciłeś. No, on był naprawdę mocny ten flash.
No generalnie to... O, już, a nie, myślałem, że już G G.
Myślałem, że weźmie tego z tego, jajajaj. Nie spodziewałem się w ogóle kompa.
Podobało mi się, że Dawid mnie zabił i takie o, on był szpiegiem, takie, o, no nie, no w ogóle, kurwa.
To w ogóle.
A, to już.
Czemu Klapek ma taki nick?
Nie mam pojęcia.
Wiksa jest...
Dobra, siema.
No. Dobra, siema, dobra, siema. Znowu jestem szpiegiem. Szpiegowa gra dzisiaj. Let's fucking go! Co mówisz?
Jak ktoś jest szpiegiem, nie strzela.
Ale i tak chyba jest ochrona.
A kto jest kapitanem?
Ale bo...
Kto właśnie, kto jest kapitanem?
Pisze, że Imir jest zdrajcą.
Ta, bez kitu mi też, a mi pisze quick! No. Ja pierdzie.
Ci długo
zdrajcą.
No nieźle, klapek. I co? A jeszcze... Co jest? A, bo klapek...
Strzelcie go no!
Mamy zabić klapka?
Nie no, chyba nie! A!
A nie
Wezmę broń.
Ale rzucił, rzucił granat.
Udało się?
No rzucił granat do windy.
No
Ajajaj.
Nie był zdrajcą, ale rzucił granat do windy, więc...
Wow!
Trochę zdradzieckie.
Oj, nie to.
Ja nie wiedziałem, No tak,
Jest, jest, o jest zdrajca, tak, bo ja byłem na początku. No.
Oddaj tą kartę, Delvex, nie jest ci potrzebna.
Nie.
Ile mam w ogóle? sto...
Tak.
Gdzie monetki?
Rzucam teraz.
Dawaj, wybuchnij.
Otrzymałem dwie monety. O, łatwo.
Rzucaj, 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 Dawid.
To macie, masz jedną, masz jedną.
Dawaj, no.
Byliśmy...
Byliście? O, Dawid!
Dobra, eksplozja, eksplozja,
Nie!
eksplozja.
O, też zniknął. Strzel do mnie, jak jesteś tego, jak jesteś żywy dalej. Nie jest. No cóż, życie. Trudno.
Co, strzelić do ciebie?
Nie. Bo oddam.
Ale powiedziałeś tak, poprosiłeś.
No to wystarczy słuchać i byś wiedział, o co mi chodzi. No. O.
Dobra, idziemy czy nie?
Nie.
Okej.
No to Vexi, no mogę ci oddać, no.
Dobra, oddaj mu.
Oddać? Nie, bo ty mi oddasz. Nie, nie, Quick, bo ty mi oddasz.
Ja ci nie oddam. Ja, Ja, ja Nie oddał.
Nie oddasz? Obiecujesz? Dobra.
Ja, ja, obiecuję. No i elegancko.
Oddałem.
Ty, ktoś jeszcze oddaje chyba komuś.
No nie, no strzelałem się tutaj. Ja się muszę uleczyć. Co tu się dzieje?
O, ty, będę szczerym, to chcesz ciekawostkę?
Dawaj, Boxdel, no.
Ale przysięgasz, że nikomu nie powiesz i że nic z tym nie zrobisz.
Przysięgam. Co ty się patrzysz? Kto to jest? Delvex, co się stało? Delvex, czemu chodzisz z granatem? Czekaj, poczekaj, czemu...
Jestem ciekaw ciekawostki.
Co?
A, Dobra, no to Imir, ale przysięgasz, że nic z tym nie zrobisz.
Czekaj, kamerka! Idzie!
O.
A, no tak.
Tu za to Delvex.
Co Miksa cały czas na entrę?
Dobra, umieraj si jaju.
Znaczy na gejcie.
Kto jest jajem?
No Imir chyba był.
Jeszcze. Tak, Imir był.
Czy Quick?
No byłem, byłem, tak.
We dwóch byli.
Z Dawidem byłem chyba, nie Dawid?
Jest.
Ja byłem, nie wiem z kim byłem.
Ze mną, no.
Aha.
Ja niczego nie zrobiłem nawet.
A co, ty zniknąłeś? Z... Co się stało?
Ja zostałem teleportowany z rasowym graczem, zmieniłem się miejscami. Tepnąłem na górę na outside'a gdzieś w ogóle. Spadłem sobie w otchłań.
Wow, Badnikaro gada na komputerku, no way! Konkretnie wielkość, popierdoli mnie. Siemano!
W drużynie.
Co?
Wow, no i znowu.
No way.
Czy nie? Dzień dobry, witamy.
Aha, to niezła monetka chyba.
O, moje, moje, moje.
Ta? Młodziaku.
Wysadź go.
Monety. Rzucam, uwaga, o i pozdrawiam szoty.
Rzucam. Nie, no jaja. Ja pierdolę, popierdoli mnie w tej grze, kurwa. Mówi, zdech z tej monety.
Super.
Nie, no fajnie.
No ja się tepnąłem do S C P K i insta zdechłem.
Nie wiem, ja byłem sto szóstką, rzuciłem monetkę i dostałem fake bana.
Spokojnie, przed chwilą Vexi do mnie powiedział zdychaj z jaju. To bez przesady.
Coś się ze mną zamienił rzeczami? Dał mi dwie monetki?
Peanut jest zepsuty.
Ale przed chwilą do mnie w poprzedniej rundzie Vexi powiedział zdychaj z jaju, no to oddałem mu dokładnie tym samym, no kurczę, no co.
Peanut jest niewidzialny.
Przecież ja sobie bekę robię, no nie bierz tego na poważnie, kto by brał na poważnie takie rzeczy.
Czemu Peanut był niewidzialny?
Co to było?
Masz tytuł na odcinek, niewidzialny.
Widzieliście to?
Ja nie powiedziałem.
Ale to dziwnie wyglądało, że było widać tego T P K i jeszcze chodził.
Ja tak
A to dziwnie wyglądało.
No szybko poszło.
No.
No, drugi raz zginąłem.
No ja rzuciłem monetkę i od razu się tepnąłem do Vexiego, nie? Pozdro.
No, ja w, w tamtej rundzie rzuciłem monetkę i tepnęło mnie do łzowego i umarłem. W tej rundzie e, zabił mnie pies skaczący z rogu.
Ej, słychać mnie?
Nie.
Ta.
Tak.
No nie, nie, nie słychać, nie.
Vexi jest niemiły?
No, świetna runda kolejna.
No. Ja nic nie mówię. Ja, ja nic nie mówię. Czy miły, czy niemiły. Ja mówię, raczej nie traktuję tego poważnie, nawet jak się wkurzam, no to
No,
Ja
są takie emocje w stylu nagrywek, no.
Ja
Nie ma co...
Ale to
jakby wiesz, nie, nie ma co się wkurzać niepotrzebnie na poważnie tak naprawdę, co nie?
Ale patrzcie,
Nawet jak się ktoś wkurzy, no to na ile się wkurzy? Na pięć minut i tyle i mija. No naprawdę nie ma co się wkurzać tak na poważnie. To są bardziej emocje poddymianie takie, wiesz, pod nagrywanie.
Na, na taką odległość. Wow.
Cheaty włączył.
Ej, Badnikaro jest tym? Szpiegiem, że wpuścił i dał jej broń?
Nie wiem. Może tak być, no ale ten, ale no ja nie widziałem tego, ale raczej jest szpiegiem, aby tego nie zrobił.
Nie, jakiś naukowiec, coś, coś, coś.
Co, jeszcze raz? Nie.
No to chyba naukowiec ginie.
Bo G B się wymieni z jakimś naukowcem.
No to wicher ginie.
A, to nie, to z drugim osiem. No,
Szpieg.
Aha, bo ty byłeś
Miałem za mało czasu. Nawet nie miałem jak to odegrać. Sorry.
Dobra, no to...
Najgorsze jest to, że ja byłem trzeci raz pod rząd szpiegiem.
A, Inaczej. Teraz to działa tak, że jak się wam skończy czas, to dostajecie efekt trucizny, a nie wybuchacie.
O, to fajnie.
Szkoda, że nie powiedziałeś. <laughs> Mu dał apteczki albo tego S C P K.
I tak by cię załatwił, no po co by cię nie miał załatwiać?
Mógł mnie skuć i mnie wypuścić, wtedy bym był razem z nimi.
No i dobiec na apteczkę, no nie wiem, no raczej wątpię, że Badnikaro by to zrobił.
No,
Czy według mnie Badnikaro tryhardzi?
No,
Nie wiem jak teraz, wiem, że kiedyś tryhardził, dlatego ja tak uważam, że siedzenie w ulepszarce przez trzydzieści minut to jest tryhardzenie. No i raczej nikt mnie nie przekona, że nie, no bo ja też mogę siedzieć, każdy może siedzieć w ulepszarce i trzydzieści minut ulepszać, nie?
Trzy piątki,
No dla mnie to jest takie wypocenie bardziej, nie?
Timera chyba nie ma, nie?
Mi się to na przykład nie podoba osobiście i uważam, że jakby nie, nie jest celem na nagrywkach, wyciszam, bo nie mogę się skupić, jak oni gadałem, nie jest celem na nagrywkach to, żeby się pocić i żeby wygrać, tylko to, żeby porobić content, nie?
Eee,
I dla mnie, moim zdaniem jest to, że jeżeli idziesz sobie na taki nagrywkowy serwer, to nie po to, żeby wygrać, no chyba że mieliśmy tego Team Deathmatcha, no to wiadomo, to trochę inna sprawa, ale to jest na tym skupione, to tak samo jak idziesz na C S A dwójkę, grasz rankeda, idziesz po to, żeby wygrać. Idziesz na serwer nagrywkowy w S C P S L, to idziesz po to, żeby porobić content. Idziesz na publikę, no to tam można popocić się, no chyba że to R P, bo na R P chyba się nie można pocić, chociaż nie jestem pewny. Ale no na nagrywkowym się po prostu, no według mnie po prostu, nie wiem, robi content, no. A nie siedzi w ulepszarce trzydzieści minut, bo to nie jest content, no może u niego jest content, nie na jego kanał, ale no na inne kanały to raczej powątpiewam, że komuś się to miło ogląda.
Wow.
A, nie ma benefitu, tak?
Żadnego benefitu z
Nie ma benefitu.
No, żeby się bawić, no właśnie o to chodzi.
Chłop wyczaił, chłop wyczaił.
Rozwiązał problem.
Dobra, to jest Dawid, Dawid sobie nie poradzi, Dawid sobie nie poradzi.
Aby się Minuty, więc jak przeżyje pół minuty, to wiesz.
Nie wierzę w niego. Dobra, przeżyjemy.
Przeżyje, no to Dawid.
O Jezu, jak on to źle zagrał.
No ale Delvex nie ogarnął.
Oj.
Zastanowił się.
No i tak się nie złapią. Oj!
Oho.
No, nie,
teraz oni są razem.
Jeżeli robi co robi, to on też się bawi, no niby ta...
Zdążymy, bo zostaną.
No ale tak można ze wszystkim mówić, wiesz, to tak jakbyś powiedział, no gościu wkurwia typa, e, no to on, on się tak bawi, to jest jego zabawa, no to tak wiesz, ze wszystkim można powiedzieć, to można odwrócić w każdą stronę.
No nie! No.
Ile zabrakło do respa?
A, no jeszcze piętnaście sekund, bo helikopter.
Łatwo.
Nie miałem jak uciec, przepraszam, no.
No helikopter, no tak.
Nie miałem jak uciec, już po prostu to było bez szans.
Udało się. Ej, ale niewidzialny jeden siedem trzy był śmieszny, nie?